Witam Was serdecznie, maturzyści. Dzisiaj chciałabym Wam przedstawić pewnik maturalny numer 5, który moim zdaniem może związać się z klimatem. Wydaje mi się, że będą to klimatogramy. Pamiętajcie, że są to wykresy, na których przedstawiona jest temperatura powietrza oraz suma opadów. Wszystko mamy przedstawione w każdym konkretnym miesiącu. Musimy umieć się do tego odnieść, musimy wiedzieć, który klimatogram pasuje do którego klimatu. I mam tutaj przykładowe zadanie, które może być takim w sumie jednym z trudniejszych. Zaznacz właściwe cechy klimatu podzwrotnikowego morskiego. Wybierz i zaznacz odpowiedni klimatogram, średnią roczną sumę opadów oraz formację roślinną. No i teraz tak, co będzie dla nas istotne? Po pierwsze, my musimy wiedzieć, że klimat podzwrotnikowy morski w Europie nazywany jest klimatem śródziemnomorskim, bo ja spotkałam się już wiele razy, że myślicie, że to są dwa różne klimaty. To jest jeden ten sam klimat, oczywiście jeśli dotyczą Europy. No i teraz tak, przeanalizujmy sobie najpierw te cztery klimatogramy, żebyśmy wiedzieli, gdzie jest jaki klimat. No i tak, jeżeli popatrzymy, weźmy sobie może od tego D zacznijmy. Tutaj zobaczcie, że mamy taką sytuację, że latem mamy powiedzmy 10 stopni, zimą minus 20, co świadczy o dużym kontynentalizmie, czyli zakładam, że tutaj będzie jakiś powiedzmy klimat umiarkowany, już raczej chłodny i kontynentalny, tak, bo opady też widzimy, że w sumie nie są jakieś tam zbytnio duże. Potem przykład C. Tutaj mamy temperaturę stałą, amplitudy roczne są małe, no to znaczy, że przez cały rok jest tak samo ciepło i do tego opady widzimy, że są całkiem niezłe. To znaczy, że to będzie klimat równikowy. Potem idziemy sobie do przykładu B. W przykładzie B widzimy, że zimą możemy mieć jakieś minus 5, a latem nawet powyżej 20. To bym określiła jako klimat umiarkowany, ciepły, kontynentalny, bo opady też nie są jakieś specjalnie nie wiadomo jak duże. No i w przypadku A widzimy, że mamy zimą powiedzmy na plusie zawsze, a latem możemy mieć nawet 28 stopni, no więc na pewno cieplej niż u nas. I do tego, co jest bardzo charakterystyczne, zobaczcie, że opady są malutkie latem, a duże zimą. I to jest właśnie klimat śródziemnomorski. Więc jak przeanalizujemy sobie to wszystko, wiemy, który klimat jest który, to teraz z łatwością przyjdzie nam zaznaczenie odpowiednich odpowiedzi. Wobec tego, jeżeli chcemy dokładnie policzyć sumę opadów, a wiemy, że to jest wykres pierwszy, więc możemy sobie policzyć, pododawać te słupeczki. Jak sobie dodamy, to okaże się, że to będzie około 880 mm. I tyle właśnie powinno być w klimacie śródziemnomorskim. No i formacja roślinna. A tu mi powiecie, formacji roślinnej ma nie być. A to nieprawda. Nie ma być gatunków roślin w odpowiedniej formacji. Czyli nie będzie takich zadań, że ktoś Wam poda nazwy konkretnych roślin, a Wy musicie napisać, co to za formacja. Wy macie wiedzieć, gdzie występuje jaka formacja i to jest obowiązkowe, więc jak najbardziej takie zadanie może się na tej maturze zdarzyć.
Więc wiemy, że w klimacie śródziemnomorskim rośnie roślinność twardolistna, która latem jest odporna na brak deszczu, wobec czego wybieramy odpowiedź B, twardolistne zarośla typu makia. I całe zadanie zrobione. Nie jest ono takie proste, ale słuchajcie, tutaj trzeba się usiąść, otworzyć sobie książkę i przeanalizować sobie klimatogramy. Nieważne z jakiego podręcznika korzystacie, w każdym macie wszystkie klimatogramy odpowiednio dobrane do klimatów. Trzeba sobie otworzyć atlas, w którym znajduje się mapa dotycząca klimatu w kuli ziemskiej i to jest podstawa do rozwiązywania tego typu zadań. Więc bierzecie sobie atlas, klimatogram, porównujecie. Aha, jesteśmy tutaj, klimatogram musi wyglądać tak. Dobra, zapamiętujemy, jaka mniej więcej powinna być amplituda, jakie wartości opadów i czy ten spadek opadów, czy też temperatur będzie większy, mniejszy w poszczególnych miesiącach, tak? Więc to trzeba sobie dokładnie w głowie po kolei poukładać. I tyle w tym temacie. Uważam, że klimatogramy mogą zdarzyć się jak najbardziej na tegorocznej maturze, bo nie zostały wykreślone, a jest to dość trudne. I nie liczcie na to, że matura w tym roku będzie łatwiejsza, bo się przeliczycie. Także trzymam za Was kciuki.